Mhm, tak, świetnie. Jeszcze mi będziesz skanował instalator Ninite, tak, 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 świetnie. Avira, kocham Cię. Siemanko, z tej strony Piotrek Modzelewski z taką szybciutką, technologiczną poradą. Zapewne nieraz przydarzyła się Wam taka sytuacja, że na przykład oddaliście komputer do naprawy albo sami zrobiliście sobie jakiegoś tam formata. Włączacie komputer, a waszym oczom ukazuje się coś takiego. Czyściutki system bez żadnych zainstalowanych programów. A żeby doprowadzić ten system do jakiegoś stanu używalności, to te podstawowe programy trzeba zainstalować. Normalną drogą robiąc tą czynność zajmie Wam to pewnie dobrych kilka godzin, ale ja dzisiaj pokażę Wam sposób, dzięki któremu zrobicie to w kilka minut, a co w tym najlepsze, zainstalujecie wszystkie programy automatycznie, bez zbędnych toolbarów i innych tego typu systemowych śmieci. Wszystko to, co Wam pokażę, będzie się odbywać za pomocą strony ninite kropka com, która pozwala właśnie na automatyczną instalację albo aktualizację wybranych przez Was programów. Korzysta się z niej dziecinnie prosto, po prostu przechodzimy tutaj na dół i wybieramy programy, które chcemy zainstalować lub zaktualizować. Ja już zrobiłem to chwileczkę wcześniej, żeby nie tracić Waszego cennego jakże czasu i klikamy przycisk Get Installer. Teraz na nasz komputer pobieramy instalator z wybranymi przez nas programami, które chcemy zainstalować na naszym komputerze. Następnie uruchamiamy tenże instalator, ale mój komputer to taki trochę złom i trzeba chwileczkę poczekać. Wracam za chwilę. Ok, i jesteśmy już z powrotem. Jak widzicie, instalator się załączył i w tym momencie ściąga Firefoxa, ponieważ stwierdził, że musi być on niezaktualizowany. Bo jak zobaczycie, ja Firefoxa mam zainstalowanego, ale widocznie musi być to jakaś wcześniejsza wersja. I wiecie co? Pff, na dzisiaj to było chyba na tyle z tego całego programu, instalatora o nazwie ninite kropka com. Ja mam do, do Was prośbę, żebyście udostępnili ten filmik na przykład swoim znajomym i żebyście pokazali im fajny sposób, jak zaoszczędzić sporą ilość czasu na instalacji właśnie, e, różnych takich podstawowych programów. E, jeżeli już jesteście tutaj, to ja zachęcam Was także do subskrypcji mojego kanału na YouTubie oraz odwiedzenia mojego benchmarkowego bloga, na którym być może ten film oglądacie. E, I wiecie co, dajcie też znać w komentarzach poniżej, jak podoba się Wam tego typu format taki poradnikowy, bo być może będę coś takiego kontynuował. E, w tym momencie nie pozostało mi nic innego jak pożegnać się z Wami. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym tego typu albo innym odcineczku. Cześć!